Na kampingu. Chłopaki, powiedział Joachim, kiedy wychodziliśmy ze szkoły. Jedziemy jutro na kamping? A co to jest kamping? Spytał Kleofas, który nas zawsze rozśmiesza, bo nigdy niczego, ale to niczego nie wie. Kamping? To bardzo fajne, wytłumaczył mu Joachim. Byłem na kampingu w zeszłą niedzielę z rodzicami i ich przyjaciółmi. Jedzie się samochodem daleko na wieś, potem wybiera się jakiś ładny zakątek nad rzeką, stawia namioty, rozpala ognisko, żeby było na czym gotować, kąpie się, łowi ryby, śpi się pod namiotem, jest pełno komarów, a jak zaczyna padać, pędem ucieka się z powrotem. U mnie w domu, powiedział Maksencjusz, nigdy nie pozwolą wygłupiać się samemu gdzieś daleko na wsi, szczególnie nad rzeką. Co ty, powiedział Joachim. Będziemy tylko udawać. Zrobimy sobie kamping na placu. A namiot? Masz przynajmniej namiot? Zapytał Euzebiusz. No jasne, odpowiedział Joachim. To jak? Zgadzacie się? I w czwartek byliśmy wszyscy na placu. Nie wiem, czy już wam mówiłam, że w naszej dzielnicy, tuż koło mojego domu, jest niesamowicie fajny, pusty plac pełen skrzynek, papierów, kamieni, starych puszek, butelek i nadąsanych kotów. A najważniejsze, że stoi tam stary samochód, który nie ma kół, ale i tak jest okropnie fajny. Joachim przyszedł ostatni, niosąc pod pachą zwinięty koc. A namiot? Zapytał Euzebiusz. No, to jest namiot, wyjaśnił Joachim, pokazując nam koc, który był stary, poplamiony i miał mnóstwo dziur. To nie jest prawdziwy namiot, powiedział Rufus. A co? Myślałeś, że może tata pożyczy mi swój nowy namiot? Zapytał Joachim. Weźmiemy koc i będziemy udawać. Potem Joachim powiedział, że mamy wsiąść do samochodu, bo na kemping trzeba koniecznie jechać samochodem. Nieprawda, zawołał Gottfried. Mam brata ciotecznego, który jest harcerzem. On zawsze chodzi na piechotę. Jak chcesz iść na piechotę, to sobie idź, powiedział Joachim. My jedziemy samochodem i będziemy na miejscu długo przed tobą. A kto będzie prowadzić? Zapytał Gottfried. Oczywiście, że ja, powiedział Joachim. A dlaczego, jeśli można wiedzieć? Spytał Gottfried. Dlatego, że to był mój pomysł, żeby jechać na kemping i dlatego, że ja przyniosłam namiot, odpowiedział Joachim. Gottfried nie był specjalnie zachwycony, ale ponieważ chcieliśmy jak najszybciej przyjechać na ten kamping, poradziliśmy mu, żeby dał spokój. No więc wsiedliśmy do samochodu, namiot położyliśmy na dachu, a potem wszyscy zaczęliśmy robić brum brum. Oprócz Joachima, który prowadził i krzyczał: z drogi, baranie! No i jazda ofermo! Kretyn! Widzieliście, jak go załatwiłem tego w sportowym wozie? Ten dopiero będzie kierowcą, jak dorośnie. A potem Joachim powiedział: To miejsce wygląda przyjemnie. Stajemy. Wtedy wszyscy przestaliśmy robić brum i wysiedliśmy z samochodu, a Joachim rozejrzał się dookoła, zadowolony jak nie wiem co. Fajnie! Przynieście namiot, rzekę mamy obok. Gdzie ty widzisz rzekę? Zapytał Rufus. No tu, pokazał Joachim. Przecież tylko udajemy, nie? Potem przynieśliśmy namiot i kiedyśmy go rozbijali, Joachim powiedział Gotfrydowi i Kleofasowi, żeby poszli po wodę do rzeki. A potem udawali, że rozpalają ognisko, bo trzeba ugotować obiad. Z tym rozbijaniem namiotu nie poszło nam wcale łatwo, ale ustawiliśmy skrzynki jedne na drugich, a na wierzchu położyliśmy koc. Wyszło bardzo fajnie. Obiad gotowy! Zawołał Gotfryd. Więc zaczęliśmy wszyscy udawać, że jemy. Oprócz Alcesta, który jadł naprawdę, bo zabrał z domu kanapki z dżemem. Doskonały ten kurczak, powiedział Joachim, mlaskając językiem. Dasz trochę kanapek? Zapytał Alcesta Maksencjusz. Zwariowałeś? Odpowiedział Alcest. Czy ja cię proszę, żebyś mi dał kurczaka? Ale ponieważ Alcest to dobry kolega, więc udał, że daje Maksencjuszowi jedną ze swoich kanapek. Dobra, teraz trzeba będzie zgasić ognisko, powiedział Joachim, i zakopać wszystkie puszki od konserw i brudne papiery. Co ty chory? Spytał Rufus. Jeżeli będziemy musieli zakopać wszystkie puszki i brudne papiery z placu, to nie ruszymy się stąd do niedzieli. Głupi jesteś, obraził się Joachim. Przecież tylko udajemy. Teraz wszyscy idziemy spać do namiotu. W namiocie był ubaw jak nie wiem co. Byliśmy strasznie ściśnięci i było gorąco, aleśmy się dobrze bawili. Oczywiście nie spaliśmy naprawdę. Wcale nam się nie chciało spać. No i nie było miejsca. Siedzieliśmy pod kocem przez jakiś czas, kiedy Alcest zapytał. To co teraz robimy? Nic, odpowiedział Joachim. Ci, którzy chcą, mogą spać, a reszta może iść kąpać się w rzece. Jak się jest na kempingu, każdy robi to, na co ma ochotę. To właśnie jest najfajniejsze. Gdybym zabrał pióropusz, powiedział Eusebiusz, można by pobawić się w Indian. W Indian? Zapytał Joachim. Widziałeś kiedyś Indian na kempingu, idioto? Ja jestem idiota? Zapytał Eusebiusz. Eusebiusz ma rację, powiedział Rufus. Nudno w tym twoim namiocie. Pewnie, że jesteś idiota, krzyknął Joachim i źle zrobił, bo Eusebiusz jest bardzo silny i lepiej z nim nie żartować. Buch! Walnął Joachima w nos, a Joachim zezłościł się, no i zaczęła się bójka. Ponieważ w, w namiocie nie było dużo miejsca, wszyscyśmy trochę oberwali. A potem skrzynie się przewróciły i nie mogliśmy się wygrzebać spod koca. Było okropnie śmiesznie. Tylko Joachim niezadowolony skakał po kocu i krzyczał: Jak ma być tak, to wynocha! Wszyscy wynocha z mojego namiotu! Sam będę się bawił w kemping! Naprawdę się złościsz, czy tylko udajesz? Zapytał Rufus. Wtedy wszyscy zaczęliśmy się śmiać, a Rufus śmiał się razem z nami, pytając: czemu się śmiejecie, chłopaki? Powiedziałem coś śmiesznego?
A potem Alcest krzyknął, że robi się późno i trzeba wracać na kolację. Tak, zgodził się Joachim. Zresztą zaczyna padać. Szybko, szybko zbierajcie rzeczy i biegiem do samochodu. Bardzo fajnie było na campingu. Każdy z nas wrócił do domu zmęczony, ale zadowolony. I nic nie szkodzi, że dostaliśmy od rodziców burę za to, że wróciliśmy tak późno. Niesprawiedliwie zresztą, bo przecież to nie nasza wina, że w drodze powrotnej utknęliśmy w niesamowitym korku.